Pierwsze wystąpienie Andrzeja Seweryna po kryzysie wizerunkowym. Były podwyższone środki bezpieczeństwa. Andrzej Seweryn spotkał się z fanami. Nie tymi, którzy liczyli na powtórkę z kontrowersyjnego i mocno uderzającego w rządy PiS filmiku, jaki wyciekł niedawno do sieci. Na nagraniu aktor w wulgarny sposób zachęcał wnuka do niekoniecznie grzecznej formy protestu przeciwko władzy. Na spotkanie zorganizowane z Sewerynem w jednej z sopockich bibliotek przyszli raczej wielbiciele literatury i aktorstwa wyższej próby niż ludzie żądni zadym o politycznym wydźwięku. Wbrew przewidywaniom nie zbojkotowano spotkania. Podwyższono jednak na wszelki wypadek środki ostrożności. Wszystko w obawie przed ewentualnymi nieprzyjemnymi incydentami. Po tym, jak wyciekło do sieci nagranie, w którym w wulgarnych słowach aktor wypowiada się na temat obecnej sytuacji w kraju, wylał się na niego ogromny hejt. A gdy okazało się, że będzie czytał fragmenty Ziemi obiecanej w bibliotece w Sopocie, zaczęto nawoływać do bojkotu spotkania. Wreszcie nadszedł dzień, w którym aktor pojawił się przed publicznością. Interwencja ochrony, jak wieszczono, nie była potrzebna. Fani aktora byli oczarowani jego piękną polszczyzną i manierami. Na początku czerwca sieć obiegło prywatne nagranie Andrzeja Seweryna, aktora i dyrektora Teatru Polskiego w Warszawie. Drogie dziecko, pamiętaj, twoim zadaniem jest im przyp gwiazdka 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 cię. Jesteś młody, na razie nie rozumiesz, co do ciebie mówię, ale szybko zrozumiesz, jak będziesz miał kilkanaście lat albo wcześniej, zrozumiesz, komu trzeba przyp gwiazdka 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 cię. I nie zważać na nic, mówił aktor na nagraniu. W dalszej części wspomniał o rzekomo pleniącym się w Polsce faszyzmie. Rzucał nazwiskami. Stwierdzał, że wobec wymienionych polityków nie powinno być żadnej taryfy ulgowej. Podkreślał, że nie powinno się w ich przypadku odwoływać do chrześcijańskiego miłosierdzia. Wymienił tu Jarosława Kaczyńskiego, Donalda Trumpa i Viktora Orbana. Tym wszystkim Trumpom, Kaczyńskim, Orbanom pir gwiazdka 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 M trzeba przyp gwiazdka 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 cię.
Żadnych dialogów chrześcijańskich, żadnego rozumienia, debaty, porozumienia, nie ku gwiazdka gwiazdka, a faszystom trzeba przyp gwiazdka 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 ać, a nie dyskutować z nimi, bo oni będą używali tego dialogu, żeby ciebie zrobić w dół gwiazdka po prostu. To są bandyci po prostu. Trzymaj się dziecko i pamiętaj, przyp gwiazdka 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 cię, mówi Seweryn. Nawoływali do bojkotu spotkania z Sewerynem w Sopocie. Andrzej Seweryn wydał oświadczenie, w którym poinformował, że to nie on upublicznił filmik, który miał być wykorzystany jedynie na jego prywatny użytek. To jednak nie zamknęło ust hejterom, którzy przystąpili do ataku. Sytuacja zrobiła się jeszcze bardziej napięta, gdy okazało się, że Andrzej Seweryn 16 czerwca będzie gościem Sopockiej Biblioteki, Sopoteki i będzie odczytywał fragmenty Ziemi Obiecanej. Widząc napiętą sytuację wokół osoby Andrzeja Seweryna i głosy o bojkocie wydarzenia, placówka wydała oświadczenie, w którym przypomina, że to nie jest autorskie spotkanie z aktorem, a czytanie książki. Jak udało się nam dowiedzieć, w trakcie spotkania z Sewerynem miały być podwyższone środki bezpieczeństwa. Biblioteka mogła liczyć na ewentualną pomoc ochrony dworca, gdzie znajduje się placówka. Dyrektor Sopoteki miał jednak nadzieję, że nie dojdzie do żadnych niepokojących incydentów. Mamy ogromne zaufanie do naszych czytelników, mieliśmy wcześniej spotkania nawet z politykami i do żadnych incydentów nie dochodziło. Monitorujemy sytuację na bieżąco, tak jak w przypadku wszystkich naszych wydarzeń, współpracujemy oczywiście z Urzędem Miasta i informujemy go o potencjalnie problematycznych sytuacjach. Nasi czytelnicy słyną z wysokiej kultury na spotkaniach i do tej pory nie dochodziło do sytuacji, w których jakiekolwiek służby musiały interweniować. Bezpieczeństwo naszych gości jest dla nas priorytetem, jak również naszych pracowników i czytelników, zapewniał Marcin Wiktor w rozmowie z Faktem. Tak przebiegało spotkanie z Andrzejem Sewerynem w Sopocie. Wreszcie nadszedł ten dzień i Andrzej Seweryn pojawił się w Sopockiej bibliotece. Jak się okazało, sala wypełniła się po brzegi, a aktor miał wyśmienity humor. Do żadnych incydentów nie doszło, a Seweryn, po odczytaniu fragmentów Ziemi obiecanej dostał owację na stojąco od zebranych.
Na spotkaniu wcielał się w narratora i Maksyma Bauma, którego grał w filmie Andrzeja Wajdy. Potem był czas na dyskusję i wspomnienia z planu filmowego. Każdy chciał wtedy grać u Wajdy. Spałem po 3 godziny, by połączyć plan z pracą w teatrze, przyznał Seweryn. Po zakończeniu wszyscy ustawili się w kolejce w oczekiwaniu na autograf i pamiątkowe zdjęcie.